Tu i teraz.
Wracamy, proszę Państwa, do tego, co wczoraj wydarzyło się w Uniwersytecie Rzeszowskim. Z wielką radością i entuzjazmem otworzyliśmy wystawę, która składa się z prac podarowanych głównie przez podkarpackich artystów na rzecz Fundacji Podkarpackie Hospicjum dla Dzieci w Rzeszowie. W studiu serdecznie witam dziekana Wydziału Sztuk Pięknych, profesora Uniwersytetu Rzeszowskiego, pana Łukasza Cywickiego. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Z nami jest także prezes Fundacji Podkarpackie Hospicjum dla Dzieci, pan Rafał Ciupiński. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Panowie, wczoraj na antenie naszej rozgłośni, dzisiaj, bo temat ważny, Kapela Serc, wspaniałe wydarzenie, które połączyło wiele osób i artyści. Po raz kolejny okazało się, że bardzo chcą wspierać tego rodzaju wydarzenia i przedsięwzięcia. Panie dziekanie, wczoraj rozmawialiśmy o tym, że nas wszystkich ten entuzjazm zaskoczył nieco.
Zaskoczył, ale pozytywnie. I to cieszy, to bardzo cieszy.
Tak, bardzo.
Wczoraj była temperatura wysoka. Dzisiaj trochę emocje opadły, ale jesteśmy w radiu właśnie po to, żeby na nowo podkręcić atmosferę i namówić Państwa do oglądania prac, które są przygotowane w budynku A jeden Uniwersytetu Rzeszowskiego. Można obejrzeć wszystkie prace na żywo, ale także i przede wszystkim do licytowania tych prac na szczytny cel Hospicjum Rzeszowskiego.
Bo jeśli ktoś jest na drugim końcu świata, to w internecie może obejrzeć te obrazy.
Tak, jak najbardziej.
Chociaż fajnie, żeby przyjechał też do Rzeszowa.
Zapraszamy.
Prawda? Byłoby miło, gdyby na żywo Państwo zechcieli obejrzeć obrazy, a obrazy, te dzieła sztuki, bo to nie tylko obrazy, są przepiękne. Panie prezesie, pan się wczoraj naprawdę zachwycał.
Tak, bardzo, tak, tak, bardzo, są bardzo ładne. Ja chcę podkreślić, że każdy może znaleźć coś dla siebie, bo są zarówno pejzaże, natura, są również rzeźby, są różne grafiki, też no, różne, różne rozmiary, no i oczywiście też różni artyści, różne ceny.
Też różne rozmiary, prawda, dzieł.
Ja myślę, że każdy może znaleźć coś dla siebie. Artyści są z, tak naprawdę z całej Polski, głównie z Podkarpacia i tutaj jestem wdzięczny panu dziekanowi też za to, że y, artyści czy ludzie związani z Uniwersytetem Rzeszowskim włączyli się w tą, w tą akcję. Przypomnę tylko, że wszystkich dzieł jest siedemdziesiąt. To naprawdę jest imponująca, jak na tak krótki okres czasu.
Miało być dziesięć dzieł.
Tak, tak, miało być dziesięć, później dwadzieścia, później trzydzieści, tak.
<laughs> Pan dziekan tu się zaśmiewa do łez.
Dla, dlatego myślę, że warto wejść na aukcję OneBid i zobaczyć, zobaczyć te dzieła. Link do tej galerii jest na naszej stronie internetowej. Przez naszą stronę internetową można wejść bezpośrednio do galerii zobaczyć te dzieła. Tam jest na naszej stronie też instrukcja, co należy po kolei zrobić, aby się zalogować.
Niektórzy najpierw powinni się w ogóle zarejestrować, ci, którzy nie, z Państwa, którzy nie mają konta na tej platformie.
Zarejestr- tak, tak. Ja zachęcam właśnie do przeczytania tej naszej instrukcji, bo ona jest w bardzo przystępny sposób, myślę, napisana i, i wiele spraw jakby rozjaśnia, jak korzystać z aukcji właśnie tej internetowej.
Tak dla uproszczenia. Teraz jest czas, żeby przeglądać te prace, żeby się z nimi zaprzyjaźniać, żeby usłyszeć, która praca nas woła, która mówi weź mnie, weź mnie do domu.
Tak jest.
Mnie kilka prac woła. Żeby przemyśleć też, jaką kwotę chcemy, oczywiście jak najwyższą zachęcamy Państwa przeznaczyć na dany obraz, a finał tej licytacji będzie miał miejsce w piątek o godzinie dziewiętnastej. I to jest bardzo ważna informacja. Panie dziekanie, wiem, że pan już wchodził tam na, na platformę OneBid i, i pan widzi, że tam ruch już jest. Już na niebiesko niektóre kwoty są zaznaczone, to znaczy, że tam pod spodem już się dzieje.
To prawda, nie, nie wytrzymałem. Jeszcze wczoraj y, rzuciłem okiem y, z ciekawości, żeby zobaczyć, czy już ruszyło i, i które prace y, jakby no, zyskały zainteresowanie.
Ja też.
E, tu z, powrócę do tego stwierdzenia, że miało być dziesięć.
Tak.
E, artyści Podkarpacia, artyści pedagodzy y, Wydziału Sztuk Pięknych, którzy tak mm, sprawnie i, i wspaniale wsparli tą inicjatywę, no, lubią zaskakiwać, więc rzeczywiście tych prac uzbierało się około czterdziestu z Wydziału Sztuk Pięknych Uniwersytetu Rzeszowskiego, trzydziestu, jeżeli dobrze pamiętam, dwóch czy trzech um, autorów, artystów, więc są to, tak jak tu pan dyrektor wspomniał, prace o różnej tematyce, o różnym formacie, o różnej cenie, e, w, wykonane w różnych technikach e, plastycznych, artystycznych. E, Myślę, że powinna każda praca znaleźć, i na to liczę, swojego właściciela, chociażby od strony właśnie takiej wizualnej, estetycznej, a cena, no to tu już kwestia jest możliwości finansowych i chęci zakupu.
Zaczynają się od złotówki prace.
Niektóre tak, niektóre troszkę wyżej, ale to też...
Niektóre. Do dwóch tysięcy dwustu to jest cena na razie najwyższa, znaczy wy, najwyższa wyjściowa.
Mhm.
Pani Krystyny Bileńki, obraz Refrakcja.
Wspaniale.
Wspaniale. I pani Krystyny Bileńki zresztą jest więcej dzieł, prawda?
Tak. Tak, jest więcej dzieł. Zresztą pani Krystyna Bileńki nas wspiera artystycznie, podarowując nam obrazy na aukcje wcześniejsze również już no, kilkanaście lat. Tak naprawdę od początku jest pani Krystyna Bileńki z nami i tym razem również.
To jest zadziwiające, panie prezesie, bo rzeczywiście co roku organizowane były licytacje. W pewnym momencie państwo stwierdzili, no może już dość tych licytacji, może formuła się wyczerpała, po czym dadam, kapela serc i wracamy.
Tak, widocznie jest nam, tak jest, widocznie jest nam dane prowadzić licytacje w różnych formach.
Ale ja się z tego naprawdę cieszę, dlatego że to jest taki bardzo szczególny rodzaj wsparcia, bo łączy właśnie artystów, malarzy, rzeźbiarzy, różnych artystów właśnie z chęcią takiej niesienia pomocy. I to jest jakby przyjemne z pożytecznym, bo też sprzedajemy te obrazy, oczywiście one są przez artystów, to trzeba podkreślić, podarowane za darmo na rzecz hospicjum i my je po prostu licytujemy. Rozmawiałem z wieloma artystami i one naprawdę się cieszą, są z tego dumni i szczęśliwi, że mogą wspierać w ten sposób chore dzieci, czyli hospicjum, i my dajemy taką możliwość i to jest piękne, myślę.
Dumni, tak. To o artystach będziemy za chwilę rozmawiać. Będziemy też rozmawiać o tym, dlaczego to jest dobre, ważne i potrzebne, żebyśmy się otaczali sztuką.
Tu i teraz.
Tak, proszę Państwa, ja już zastanawiam się, gdzie powieszę ten obraz, który mam zamiar wylicytować, ale różnie może być, bo wiem, że są też e, chętni inni. Rozmawiamy oczywiście o aukcji prac podkarpackich, głównie artystów, w ramach naszego wydarzenia charytatywnego Kapela Serc. Z nami są dziekan Wydziału Sztuk Pięknych, profesor Uniwersytetu Rzeszowskiego, pan Łukasz Cywicki oraz prezes Fundacji Podkarpackie Hospicjum dla Dzieci, pan Rafał Ciupiński. I pan dziekan tutaj jeszcze przegląda stronę OneBit, na której wystawione są wszystkie prace. Panie dziekanie, prosimy o nazwiska artystów. Wiem, że to jest karkołomne. Wczoraj już to ustaliliśmy, że część się obrazi, część nie, przepraszamy z góry. I proszę opowiedzieć naprawdę, że każdy może znaleźć coś dla siebie. To, o czym wspomniał pan prezes.
No, trudno będzie wszystkich wymienić, ale tak jak wspomniałem, trzydziestu dwóch, trzech artystów związanych z Wydziałem Sztuk Pięknych Uniwersytetu Rzeszowskiego podarowało swoje prace na, na ten szczytny cel.
Tak.
Są to prace graficzne, projektowe, arty, grafika artystyczna, są obrazy olejne, są akwarele, jest ceramika, są rysunki, są fotografie, są druki cyfrowe, więc jakby od strony tej, tej, tej technicznej i, te, i tematycznej zróżnicowane. Mamy takie nazwiska jak profesor Mirosław Pawłowski, mamy takie nazwiska jak Jadwiga Sawicka, pani Dorota Jajko-Sankowska, pan profesor Jarosław Sankowski, pani Agnieszka Lech-Bińczycka, pan profesor Paweł Bińczycki, pani profesor Renata Szyszlak, pan doktor Piotr Woroniec. To są wszystko osoby bardzo znane na Podkarpaciu, które od lat pracują w, w, na naszym wydziale, wcześniej instytucie, które są znane osobom, które uczestniczą w życiu artystycznym czy kulturalnym miasta Rzeszowa. Jest pani profesor Małgorzata Drozd-Witek, jest Pan profesor Marcin Jachym, jest też młoda kadra, jest pan Kamil Skrzypiec, jest Ania Kamycka z bardzo interesującą, interaktywną pracą ruchomą. Zachęcam do odwiedzenia i zobaczenia tej pracy. Jest pani profesor Agnieszka Jankowska. No, przepraszam, że wszystkich nie wymienię, bo czas antenowy jest wydzielony. Nazwiska też potrafią przyciągnąć kolekcjonerów. Widziałem, że już cena na przykład pani profesor Jadwigi Sawickiej pracy już ruszyła mhm.
Tak.
i liczymy na to, że osiągnie dobrą kwotę i tego wszystkiego, tych, tych dobrych cen wywoławczych życzę oczywiście wszystkim darczyńcom.
Bo druga część dzieł to są dzieła, które wcześniej jeszcze podarowali artyści fundacji, prawda?
Tak, tak, tak.
I to też są dzieła, które w waszym depozycie są i je wystawiliście.
Tak, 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 do, do, dokładnie.
I tutaj ja tylko wymienię mhm. między innymi pani Wioleta Cielecka, pani Krystyna Bileńki, pani Nina Rostowska, pan Romuald Kołodziej, pan Krzysztof Szala między innymi.
Dokładnie, tak. Pani Ewa jeszcze jest Mendala, tak, pan Ozdowski Marian.
Tak.
Jest tych nazwisk bardzo dużo. Pani Wołoszyn, która też nas wspiera bardzo, tak, tak, która też nas wspierała bardzo długo.
Tak. Świętej pamięci pani Emilia Wołoszyn.
Przez tak naprawdę wszystkie aukcje były z nami, była z nami i są jej prace, pani Wołoszyn, do też nabycia na tegorocznej licytacji aukcji.
Od początku chyba. Mhm.
Także tych nazwisk jest naprawdę sporo.
Panie dziekanie, dlaczego należy wręcz kupić jeden z tych obrazów?
Bo trzeba inwestować, inwestować w sztukę.
Tak jest. Tak powiedziałam wczoraj mężowi. To jest inwestycja, dobrze powiedziałam?
Dobrze. Bardzo dobrze.
No proszę rozwinąć ten temat, ja mu to wszystko przekażę.
Tym bardziej, że tym bardziej, że no, chodzi o, o dzieciaki, chodzi o, o hospicjum dla, dla dzieci, hospicjum rzeszowskie. No, no, co tu tłumaczyć? No, sami państwo rozumieją, że szczytny cel i a, a, a te prace, no, to, to nie jest wpłacenie tylko kwoty, do czego oczywiście też namawiamy, ale mamy coś w zamian. Mamy dzieło sztuki, które się, jeżeli kupimy, to rozumiem, że się spodobało. Możemy zawiesić w dużym domu, w małym mieszkaniu, dlatego są zróżnicowane formatowo. Każdy coś znajdzie dla siebie, to już o tym mówiłem. No zachęcamy, zachęcamy.
I potem będziemy patrzeć na to dzieło. Nie dość, że będziemy zachwycać się dziełem sztuki, to jeszcze sobie pomyślimy, zrobiłam, zrobiłem coś dobrego.
Oczywiście. No i proszę pamiętać, że ta praca to jest też część y, przeżycia czy życia tego artysty, bo tworzenie jest pewną formą no, mm, walki samym ze sobą, prawda? Czyli, czyli takim procesie twórczym. No artysta podarowując pracę, podarowuje, można tak powiedzieć, kawałek siebie.
Tak. I jeszcze czasami ramę od siebie.
No i ramę, to tak, no to rzeczywiście, to nie są też same prace, także jest to, wszystkie prace są oprawione, więc no wiadomo, to też kosztuje, więc jakby ta cena, która w tej chwili jest, jest oczywiście za pracę, ale także za tą oprawę autorską. To też nie jest bez znaczenia.
Panie prezesie?
Ja jeszcze dodam tylko może, że to naprawdę są bardzo duże emocje, jeśli chodzi o licytację, nawet tą online właśnie. Dlatego, że tak jak już było wspomniane, w tym momencie do piątku, do godziny dziewiętnastej można oglądać, ale też można już dawać cenę, jaką by się mogło, jakby się, chciałoby się dać, jakby kupując ten obraz.
Tak, czyli na przykład obraz kosztuje pięćset, a my jesteśmy w stanie tysiąc złotych wydać. To my jesteśmy, to my możemy już teraz.
Tak, możemy już w tym, w tym momencie jakby zaznaczyć tą kwotę pod daną pozycją.
Tak.
Natomiast o godzinie dziewiętnastej w piątek będzie licytacja online, czyli należy się koniecznie o dziewiętnastej zalogować, wejść na naszą aukcję i tam patrzeć, jak się licytują obrazy.
Zalogować, tak. Jak się zmienia ta kwota?
Jak się zmienia ta kwota.
Mhm.
Kwota się zmienia bardzo szybko.
Tak.
To, to idzie bardzo szybko.
Poczuć tą adrenalinę.
Tak, i można w, w tym momencie można poczuć bardzo dużą adrenalinę, że się uczestniczy właśnie w tym procesie licytacyjnym, bo to jest, myślę, takie ważne.
To jest taki trochę wyścig.
Tak, no wyścig.
Kto, kto dobiegnie do mety z tą pracą? Kto ją pozyska?
Tak.
Kto ją kupi?
Ja wiem, co tutaj w podtekście się znajduje. Jest taki jeden obraz, ale proszę o nim nie mówić. Dobrze?
No nie powiem.
Nie, nie możemy o nim mówić, bo zostanę zlicytowana i co? Ale to dobrze.
O, o, o koniach się, o koniach się nie mówi.
W sumie to dobrze. O, dziękuję, dziękuję, dziękuję. Zapraszamy Państwa serdecznie, bo to tak jak wspominamy, na rzecz Fundacji Podkarpackie Hospicjum dla Dzieci. Panie prezesie, macie duże potrzeby, prawda? Te pieniądze naprawdę są wam potrzebne, żeby wspierać nie tylko małych pacjentów, ale też ich rodziny.
Tak, dokładnie. No aktualnie mamy, tylko wspomnę tak, że aktualnie mamy pod opieką czterdzieści osiem dzieci z całego praktycznie województwa podkarpackiego w ramach hospicjum domowego dla dzieci, a więc tam, gdzie personel medyczny i wolontariusze jeżdżą do domów pacjentów, opiekując się właśnie chorymi dziećmi, ale też całymi rodzinami, bo wiadomym jest, że jeżeli choruje dziecko, to tak naprawdę choruje cała rodzina i jest wymagane wsparcie i psychologa, często osoby duchowej, często też pracownika socjalnego, wsparcie w postaci nawet takiej obecności wolontariuszy, no i oczywiście personelu medycznego, jakby to, to jest opieka profesjonalna. Natomiast na oddziale, a więc w hospicjum stacjonarnym przebywają dzieci, które z różnych przyczyn nie mogą być w swoich domach i aktualnie mamy dwadzieścia jeden pacjentów na oddziale w hospicjum stacjonarnym, gdzie też te dzieciaczki mają zapewnioną opiekę dwadzieścia cztery godziny na dobę. Także no oczywiście prowadzimy również Tęczowy Domek, regionalną placówkę opiekuńczo-terapeutyczną. To jest dom dziecka dla dzieci niepełnosprawnych. Prowadzimy również wsparcie w postaci hospicjum perinatalnego, a więc wsparcie dla rodzin, które spodziewają się ciężko chorego dziecka. I szereg innych działań prowadzimy właśnie około opieki hospicyjnej, ale też inną działalność związaną z opieką nad dziećmi y, ciężko chorymi. Można to tak jakby powiedzieć bardzo skrótowo.
I ja dodam, już prawie dwadzieścia lat. W przyszłym roku fundacja będzie świętowała piękny jubileusz.
Tak. Tak, dwudziestolecie, tak, tak, w, w październiku, w październiku następnego roku minie dwadzieścia lat.
Kiedy to minęło, panie prezesie?
No,
Kiedy to będziemy wspominać? Nie raz, nie dwa, nie trzy.
będziemy wspominać.
A teraz na razie, proszę państwa, wszystkie ręce na pokład w ramach Kapeli Serc. Zachęcamy gorąco do licytowania przepięknych prac podkarpackich i nie tylko podkarpackich artystów. Bardzo panom dziękuję. Dziekan Wydziału Sztuk Pięknych, profesor Uniwersytetu Rzeszowskiego, pan Łukasz, Łukasz Cywicki oraz prezes Fundacji Podkarpackie Hospicjum dla Dzieci Rafał Ciupiński. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Dziękuję.